Wzory skróconego mnożenia. Czym są, skąd się biorą i jak zastosować je w zadaniach. Tego wszystkiego dowiecie się w dzisiejszym filmiku. Colegio. Matematyka dla każdego. Omówimy sobie trzy wzory skróconego mnożenia. Wzór na kwadrat sumy, na kwadrat różnicy i na różnicę kwadratów. Skąd biorą się te wzory? Te wzory są konsekwencją mnożenia sum algebraicznych. Czyli jeżeli zapiszemy sobie nasz pierwszy wzór a plus b do kwadratu, no to co to znaczy podnieść coś do kwadratu? No to przemnożyć to, co podnosimy do kwadratu, przez samo siebie. Czyli załóżmy 5 do kwadratu, to jest tak naprawdę 5 razy 5. No to tak samo a plus b do kwadratu, no to będzie a plus b razy a plus b. No i mnożymy zgodnie z zasadami, czyli każdy wyraz pierwszego nawiasu przez każdy wyraz drugiego nawiasu, czyli a razy a to będzie a kwadrat, a razy b to będzie ab, b razy a to będzie ba i b razy b to będzie b kwadrat. No i co możemy tutaj zrobić? No AB i BA to jest tak naprawdę to samo, dlatego że wiemy, że mnożenie jest przemienne. Czyli niezależnie od tego, czy pomnożymy a razy b, czy b razy a, dostaniemy to samo. Czyli jeżeli wiemy, że AB i BA to to samo, to możemy je do siebie dodać. Czyli a kwadrat możemy przepisać i plus będzie 2ab i plus b kwadrat. No i dostaliśmy nasz wzór z kart maturalnych. Analogicznie jest w przypadku naszego drugiego wzoru a minus b do kwadratu. No to oznacza tak naprawdę a minus b razy a minus b, czyli mnożymy a razy a to będzie a kwadrat, a razy minus b to będzie minus ab, mamy minus b razy a, minus ba i mamy minus b razy minus b. Wiemy, że minus razy minus da nam plus, czyli będzie plus b kwadrat. No i tutaj to samo, wiemy, że AB i BA to jest ten sam wyraz, więc możemy je połączyć w jedno.
I też dostajemy wzór skróconego mnożenia. Trzeci wzór tak samo, tylko tu możemy pójść od prawej strony do lewej. Czyli jeżeli zapiszemy sobie a minus b razy a plus b, no to tak samo mnożymy a razy a, a kwadrat, a razy b, ab, minus b razy a to będzie minus ba i minus b razy plus b, minus z plusem dają minus. No i ab i ba się nam skrócą, zostanie tylko a kwadrat minus b kwadrat. No i po co są nam te wzory skróconego mnożenia? Chociażby po to, że gdy w równaniu pojawi nam się takie coś, jakiś nawias składający się z dwóch składników podniesiony do kwadratu, no to musimy to wymnożyć, musimy podnieść ten nawias do kwadratu. No i skorzystanie ze wzoru skróconego mnożenia umożliwia nam zrobić to znacznie szybciej, niż gdybyśmy mieli to rozpisać na x plus 3 razy x plus 3 i manualnie mnożyć. Możemy od razu skorzystać ze wzoru, czyli x w tym przypadku to będzie nasze a, a trójka to będzie nasze b. Czyli może w sumie tutaj tak podpiszę. Korzystamy ze wzoru. Mamy a plus b do kwadratu, no to a kwadrat, czyli x kwadrat plus 2ab, czyli 2 razy x razy 3 plus b kwadrat, czyli 3 do kwadratu. No i wyliczamy. X kwadrat możemy przepisać, z tym nic już nie zrobimy. 2 razy x razy 3 to możemy dwójkę z trójką pomnożyć, czyli będzie 6x. No i 3 do kwadratu to jest 9. Podobnie w drugim przykładzie. 2x to będzie nasze a, piątka to jest nasze b. No to korzystamy ze wzoru a do kwadratu, czyli pamiętamy 2x i całe to 2x musimy podnieść do kwadratu, więc musimy je dać w nawias. Plus 2 razy 2x razy 5 plus 5 do kwadratu.
I teraz, jeżeli mamy taką postać 2x do kwadratu w nawiasie, to korzystamy z własności potęgowania iloczynu. Jeżeli mamy ab do kwadratu, to możemy to zapisać jako a do kwadratu razy b do kwadratu. I tak jak w naszym przypadku, czyli będzie 2 do kwadratu, to będzie 4 i x do kwadratu, czyli x kwadrat. Plus 2 razy 2x razy 5, 2 razy 2 to jest 4, razy 5 20, czyli będzie 20x plus 5 do kwadratu, czyli 25. Spójrzmy na następny przykład. Pierwiastek z 3 plus 5 do kwadratu. Pierwiastek z 3 to jest nasze a, czyli będzie pierwiastek z 3 do kwadratu plus 2 razy pierwiastek z 3 razy 5 plus b do kwadratu, czyli 5 do kwadratu. No i ile to będzie pierwiastek z 3 do kwadratu? Wiemy, że pierwiastek z a do kwadratu to jest po prostu a. Pierwiastek z potęgą się tak jakby usuwają. Czyli zostanie 3 plus 2 razy pierwiastek z 3 razy 5. Tutaj z pierwiastkiem z 3 nic nie możemy zrobić, możemy tylko dwójkę z piątką wymnożyć, to będzie 10 pierwiastków z 3 plus 5 do kwadratu, czyli 25. No i mamy wyrazy podobne. Mamy wyraz podobny 3 i 25, więc możemy dodać je do siebie. To będzie 28 plus 10 pierwiastków z 3. I ostatni przykład z tego wzoru. 2 pierwiastki z 5 plus 1 do kwadratu. To będzie 2 pierwiastki z 5 w nawiasie do kwadratu, bo całe 2 pierwiastki z 5 to jest nasze a. Plus 2 razy nasze a, 2 pierwiastki z 5 razy 1 plus 1 do kwadratu. I ile to będzie 2 pierwiastki z 5 do kwadratu? Znowu korzystamy z naszego twierdzenia o podnoszeniu iloczynu do kwadratu. Jeżeli ab podniesiemy do kwadratu, to dostaniemy a kwadrat b kwadrat. I tak samo w tym przypadku. 2 do kwadratu to będzie 4 i pierwiastek z 5 do kwadratu to jest po prostu 5, bo pierwiastek z potęgą się tak jakby skracają. Plus 2 razy 2 pierwiastki z 5 razy 1 to 4 pierwiastki z 5 plus 1 do kwadratu. No i 4 razy 5 to będzie 20 I mamy wyrazy podobne, 20 i 1 to będzie 21 plus 4 pierwiastki z 5. I teraz analogicznie, tylko ze wzoru na kwadrat różnicy. X to jest nasze A, 8 to jest nasze B. Pamiętajmy, że to nasze B to nie jest minus 8, tylko sama ósemka. Ten minus już jest wzięty pod uwagę we wzorze. Czyli a kwadrat, czyli w naszym przypadku x kwadrat, minus 2ab, czyli 2 razy x razy 8 plus b do kwadratu. Wyliczamy, co się da. X kwadrat, z tym nic nie zrobimy. Teraz mamy 2 razy x razy 8. 2 razy 8 to będzie 16x plus 8 do kwadratu 64. Następny przykład. 3x minus 4 do kwadratu. To znowu 3x i pamiętamy, całe to 3x musi być w nawiasie i całe podnosimy do kwadratu. Minus 2 razy 3x razy 4 plus 4 do kwadratu. Równa się 3x do kwadratu. Jeżeli iloczyn podnosimy do kwadratu, no to to będzie kwadrat mnożników, czyli 3 do kwadratu 9, x do kwadratu x kwadrat. Minus 2 razy 3x razy 4, 2 razy 3 6, 6 razy 4 24, x plus 4 do kwadratu 16. Pierwiastek z 7 odjąć pierwiastek z 5 do kwadratu. A kwadrat, pierwiastek z 7 do kwadratu, minus 2 razy pierwiastek z 7 razy pierwiastek z 5 plus pierwiastek z 5 do kwadratu. Pierwiastek z 7 do kwadratu, potęga z pierwiastkiem się anulują, czyli mamy 7 minus. I teraz, jeżeli mnożymy dwa pierwiastki przez siebie, powiedzmy pierwiastek z a razy pierwiastek z b, to możemy wziąć je pod jeden pierwiastek w taki sposób. Czyli pierwiastek z a razy pierwiastek z b to będzie pierwiastek z a razy b. Tak samo pierwiastek z 7 razy pierwiastek z 5, to możemy zrobić z tego pierwiastek z 7 razy 5, czyli pierwiastek z 35. Czyli w naszym przypadku będzie minus 2 pierwiastki z 35 plus 5 pierwiastek z 5 do kwadratu, czyli 5.
I mamy wyrazy podobne, siódemkę i piątkę. 7 plus 5 to będzie 12 i przepisujemy minus 2 pierwiastki z 35. 8 pierwiastków z 3 odjąć 1 do kwadratu. Tu znowu pamiętamy, że to nasze a to jest całe 8 pierwiastków z 3, więc musimy je dać w nawiasie i dopiero dopisać potęgę. Minus 2 razy 8 pierwiastków z 3 razy 1 plus 1 do kwadratu równa się. I tutaj znowu, jeżeli mamy iloczyn do kwadratu, no to to będzie 8 do kwadratu, czyli 64 razy pierwiastek z 3 do kwadratu, czyli 3. Minus 2 razy 8 pierwiastków z 3 razy 1, 2 razy 8 to będzie 16 pierwiastków z 3 plus 1 do kwadratu, czyli 1. 64 razy 3 to będzie 192. Resztę przepiszemy, odjąć 16 pierwiastków z 3 plus 1. No i dodamy wyrazy podobne, 193 minus 16 pierwiastków z 3. I ostatni wzór na różnicę kwadratów. Jeżeli mamy 16 minus x kwadrat, to musimy zastanowić się, jeżeli chcemy skorzystać z tego wzoru, nad szesnastką. No bo x kwadrat, no to wiemy, że to jest x do kwadratu, czyli to będzie nasze b kwadrat. No ale 16 potrzebujemy zapisać za pomocą czegoś do kwadratu. W tym przypadku musimy znaleźć pierwiastek szesnastki, czyli 4. Więc wiemy, że 16 to możemy zapisać jako 4 do kwadratu, a minus x do kwadratu przepiszemy. I możemy wrzucić do naszego wzoru teraz. Mamy dokładnie postać a kwadrat minus b kwadrat, czyli nasze a to jest czwórka, a x to jest nasze b. W takim razie 4 do kwadratu minus x kwadrat możemy zapisać jako 4 odjąć x w jednym nawiasie, a w drugim nawiasie 4 dodać x. Podobnie w przykładzie drugim musimy znaleźć pierwiastki obu z tych liczb. Po pierwsze mamy 4x kwadrat. No to wiemy, że pierwiastek z x kwadrat to jest x, no a pierwiastek z czwórki to jest 2. Czyli wiemy, że 4x kwadrat możemy zapisać jako 2x w nawiasie do kwadratu Odjąć 25 to pierwiastek z 25 to 5, czyli możemy 25 zapisać jako 5 do kwadratu. No i mamy już naszą postać a kwadrat minus b kwadrat, to możemy wrzucić do wzoru, więc wyjdzie nam 2x odjąć 5, 2x plus 5. Często w zadaniach będziemy musieli też potrafić zadziałać w drugą stronę, czyli z postaci iloczynu dwóch nawiasów przejść do różnicy kwadratów. Jest to najczęściej prostsze, no bo od razu widzimy, że nasze a to będzie x, a nasze b to będzie 1, czyli wiemy, że x plus 1 razy x minus 1 to będzie x kwadrat odjąć 1 do kwadratu. No i wiadomo, że 1 do kwadratu, 1 razy 1 to po prostu 1. I w następnym przykładzie podobnie. Nasze a to będzie 2x, a nasze b to będzie 3. Czyli z tych nawiasów wyjdzie nam 2x do kwadratu odjąć 3 do kwadratu. No i 2x do kwadratu, 2 do kwadratu 4, x do kwadratu x kwadrat, odjąć 3 do kwadratu, czyli 9. Tutaj mamy przykład zadania maturalnego, do którego rozwiązania przydatne są wzory skróconego mnożenia. Pierwszy sposób rozwiązania tego zadania polegał będzie na wykorzystaniu wzoru na kwadrat sumy i wzoru na kwadrat różnicy, czyli nasze 3x plus y do kwadratu rozpiszemy z tego wzoru. Będzie to 3x, pamiętamy całe 3x w nawiasie do kwadratu, plus 2 razy 3x razy y plus y do kwadratu. Czyli z tego nam wyjdzie 3x kwadrat, czyli 3 do kwadratu 9 razy x do kwadratu, czyli x kwadrat, plus 2 razy 3 6 xy plus y kwadrat. Nasz drugi nawias jest praktycznie identyczny. Jedyne, co się różni, to z plusa mamy minus, czyli wiemy, że będzie wyglądał tak samo jak ten, tylko zamiast tego plusa przed 6xy będzie minus, czyli dostaniemy 9x kwadrat minus 6xy plus y kwadrat. No i jeżeli wrzucimy teraz to do naszego wyrażenia, czyli za 3x plus y do kwadratu wrzucimy 9x kwadrat plus 6xy plus y kwadrat, Minus, no i za 3x minus y do kwadratu wrzucimy to, co nam wyszło tutaj, czyli 9x kwadrat minus 6xy plus y kwadrat. Tylko musimy pamiętać, że to całe musimy dać w nawiasie. No i teraz pozbędziemy się tego nawiasu, czyli pierwsze trzy wyrazy przepiszemy. I przed tym nawiasem mamy minus, czyli będziemy zmieniać znak każdego z wyrazów w środku tego nawiasu. Czyli mamy 9x, to będzie minus 9x kwadrat. Było minus 6xy, to będzie plus 6xy. I było plus y kwadrat, to będzie minus y kwadrat. No to zauważymy, że 9x kwadrat minus 9x kwadrat nam się skrócą, plus y kwadrat minus y kwadrat nam się skrócą, zostanie nam plus 6xy plus 6xy, czyli odpowiedzią będzie odpowiedź A, 12xy. Można to zadanie rozwiązać też korzystając z wzoru na różnicę kwadratów, bo możemy zauważyć, że to wyrażenie jest właśnie taką różnicą. 3x plus y do kwadratu, 3x minus y do kwadratu, czyli mamy coś do kwadratu, odjąć coś innego do kwadratu. No to w takim razie 3x plus y to będzie nasze a, 3x minus y to będzie nasze b. W takim razie po wrzuceniu do wzoru a kwadrat minus b kwadrat dostaniemy a minus b, czyli 3x plus y minus b, czyli będzie minus 3x plus y. Dlaczego daję plus? Bo minus minus y da nam plus y. A w drugim nawiasie też będzie 3x plus y plus nasze b, czyli 3x minus y. Przepisuję tak, jak było i liczymy. 3x minus 3x się skróci, zostanie y plus y, czyli 2y. 3x plus 3x to będzie 6x, y minus y nam się skróci. Zostaje 2y razy 6x, no to dostaniemy 12xy, czyli odpowiedź A. To tyle na dzisiaj. Subskrybujcie, zostawiajcie łapkę w górę, komentujcie i do zobaczenia w następnym filmiku.